Są tacy, którzy twierdzą, że ten krem jest naszą polską podróbką kultowego kremu Nivea. Podobny w składzie, podobna formuła, podobna konsystencja, nawet bym powiedziała opakowanie. Ale czy rzeczywiście tak jest? Zapewne większość z Was doskonale kojarzy ten krem przede wszystkim z czasów swojego dzieciństwa. A jaka rzeczywiście jest historia powstania kultowego kremu Bambino? Bo tak naprawdę wszystko zaczęło się w 1955 roku od, uwaga, oliwki Bambino. Bo to właśnie wtedy w fabryce Polena Lechia powstała pierwsza taka delikatna oliwka dla dzieci, która cały czas jest dostępna w sprzedaży. Ale dopiero w latach 80. do oliwki dołączył właśnie ten kultowy krem dla niemowląt i maluchów, krem Bambino, który na początku opierał się na składnikach, uwaga, właśnie tego kultowego kremu Nivea. Z czasem jednak został skład ulepszony i unowocześniony. Bo jeśli dzisiaj zerkniemy na skład kremu Bambino, to zobaczymy, że jest on inny niż skład kremu Nivea. Mamy w nim między innymi takie substancje jak witamina E, gliceryna, tlenek cynku czy talk. Co ciekawe, kiedy zrobiłam materiał na temat kultowego kremu Nivea, pojawiły się głosy i komentarze od osób, które zdecydowanie bardziej, uwaga, wolą krem Bambino właśnie ze względu na jego rozbudowany skład. Oczywiście, że na przestrzeni ostatnich lat marka bardzo mocno się rozbudowała i w ofercie pojawiły się nowe produkty dla niemowląt i maluszków. Czy gdybym dzisiaj miała wybierać, na który krem bym się zdecydowała? Nivea w puszce czy Bambino w puszce? Szczerze? Nie wiem, dlatego że Nivea przyciąga mnie swoim zapachem, a z kolei Bambino jest rzeczywiście bardziej atrakcyjne pod względem składu. Na szczęście dzisiaj mamy taki wybór kosmetyków, że absolutnie nie mam z tym problemu. Natomiast jestem bardzo ciekawa, czy Ty należysz do teamu kremu Nivea, czy może jednak Bambino? Daj koniecznie znać w komentarzu.